Czy metotreksatem można się zatruć? Ja nazywam się Mikołaj Kamiński i jestem lekarzem w trakcie specjalizacji z reumatologii. Przypominam, że ten podcast ma charakter edukacyjny, a każdy przypadek powinien być interpretowany indywidualnie przez lekarza. Na początku nagrania zaznaczam, że nie mam żadnych związków osobistych bądź finansowych z żadnym z producentów metotreksatu. Odpowiadając na pytanie zawarte w tytule, oczywiście metotreksatem można się zatruć. Jednakże takie sytuacje są rzadkie i najczęściej wynikają z jednej z dwóch przyczyn. Pierwszą jest nieprawidłowe stosowanie metotreksatu. Pacjent może źle zrozumieć zalecenie dotyczące stosowania leku i zamiast zażywać go raz w tygodniu, zaczyna przyjmować go codziennie. W takim przypadku szybko osiąga się efekt, jaki metotreksat daje przy typowym stosowaniu w leczeniu nowotworów złośliwych. Drugą przyczyną jest nagłe pogorszenie funkcji nerek. Metotreksat w większości jest wydalany z organizmu przez nerki, dlatego jeśli nagle dojdzie do znacznego pogorszenia ich funkcji, może to skutkować gromadzeniem się leków w organizmie i zatruciem. U młodych ludzi taka sytuacja jest rzadka. Jednak w przypadku seniorów, którzy na wskutek infekcji, gorączki czy biegunki tracą płyny i nie nawadniają się odpowiednio, może dojść do ostrego uszkodzenia nerek. Jeśli taka osoba przyjmuje metotreksat, to istnieje ryzyko, że organizm nie będzie w stanie go wydalić z moczem z powodu pogorszenia funkcji nerek. Na szczęście takie sytuacje są rzadkie, ale u pacjentów z przewlekłą chorobą nerek unika się stosowania metotreksatu, ponieważ są oni bardziej podatni na znaczne pogorszenie funkcji nerek, a przez to na działania niepożądane metotreksatu. Inną rzadką sytuacją jest nagłe pogorszenie czynności wątroby, które również może prowadzić do zwiększenia stężenia metotreksatu we krwi. Znaczne stężenia metotreksatu powodują nasilenie jego działań niepożądanych, przede wszystkim nudności i wymioty. W przypadku zatrucia metotreksatem najbardziej boimy się jego działania na szpik kostny. Metotreksat w przypadku zatrucia hamuje podziały komórek szpiku do tego stopnia, że liczba białych krwinek, czyli komórek odpornościowych oraz płytek krwi odpowiedzialnych za krzepnięcie u tych pacjentów gwałtownie spada. W sytuacji zatrucia metotreksatem pacjent wymaga hospitalizacji. Na szczęście posiadamy skuteczną odtrutkę na metotreksat, jaką jest folinian wapnia. Podsumowując, zatrucie metotreksatem jest rzadkie i dotyczy przede wszystkim sytuacji, w których pacjent zamiast stosować metotreksat raz w tygodniu, stosuje go w tej dawce codziennie. Zatrucie metotreksatem wymaga leczenia w szpitalu.